Panie redaktorze, nie zadam pytania, tylko spostrzeżenia, bo tu pan prezes zezwolił na coś.
Ależ proszę bardzo.
A więc jest taka rzecz, że bo pan przedstawił tak katastroficznym trochę tę naszą sytuację, nie tylko u nas troszeczkę, ale i na Zachodzie, że chciałbym trochę dać panu optymizmu. Jest taka książka, czy, już zapomniałem autora, ale w każdym razie, czy Polak może być dumny ze swojego kraju i czy może być z tego zadowolony? I ciekawa, że i tam opisuje, krótko mówiąc tak. Polacy na dwieście pięćdziesiąt lat mieli tylko około pięćdziesiąt lat wolności. Mimo tego mają państwo dalej jednorodne, mają y, y, o, w, w jednej narodowości, jest, jest y, y, wiara jednakowa. Mają, mamy dużo, dużo na przestrzeni tych lat naukowców, różnych wspaniałych ludzi, a porównanie z takimi na przykład, no nie ma już Cesarstwa Austro-Węgierskiego, nie ma Rzeszy, Rosja, która była za cara, a później za Związku Radzieckiego około trzysta milionów, obecnie ma sto czterdzieści, naukowcy przewidują, że jak tak dobrze pójdzie, to za sto lat będzie ich siedemdziesiąt milionów. Czyli, że naprawdę mamy się czym szczycić. Obecnie mamy dużą szansę, według mnie, żeby iść do przodu, bo przyszłe właściwe, tak mi się wydaje, oczywiście popełniają błędy, tu pan wytykał różne błędy, szczególnie w, w tych konfliktach różnych na te. No niestety dyplomacja, to pan doskonale wie, bo pan jest wykształconym, doskonale przygotowanym dziennikarzem, że dyplomacja polega w większości na półprawdzie lub na kłamstwie. A jest taka stara zasada, że duże państwa, czyli imperium, robią to, co chcą, a małe robią to, co im te duże każą. I my jesteśmy takim średnim, mniejszym krajem. I musimy się do pewnych rzeczy dostosowywać. Oczywiście trzeba jak najwięcej wygrywać. Dotychczas przez te dwadzieścia pięć lat nie wygrywali kompletnie, ale przez złajdaczoną elitę po okrągłym stole. To jest tylko wina, ale to nie jest ich wina. Wina jest głupiego narodu, że zezwolili tym ludziom dwadzieścia pięć czy ileś lat się oszukiwać. I teraz jest na koniec już, że właśnie jest jedyna szansa, obojętnie jakie prawica popełnia błędy, bo popełnia, tylko ten nie popełnia błędu, to nic nie robi. Ale idzie we właściwym kierunku i czyści te pozostałości tego syfu pokomunistycznego. Jeszcze na koniec tylko powiem tak, że jeden z naukowców powiedział tak: Polacy, wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, że trzeba pięć pokoleń, nie wiem, czy wam wystarczy, żeby ta pozostałość, którą pozostawił Stalin i później system komunistyczny, on zniszczył, nie tylko wymordował inteligencję, on stworzył nową inteligencję, która teraz, to my widzimy na każdym kroku, ci sami ludzie protestują przeciwko wszelkim zmianom. No to widzimy, co jest. To nie da się tak szybko zmienić. I w dyplomacji, i we wszystkich pracach, jak to mówią mociumpanie, według siły trzeba zamiary. A wszystko to, co y, największą siłą i pana jako prawicowca, bo pan się tak y, ustawia, to jest nie krytykować tego rządu za takie głupie czasem błędy, tylko im pomagać. A później dopiero, jak rzeczywiście się to zmieni, to wtedy ich rozliczyć. Dziękuję.
Proszę pana, no wygłosił pan tu apologię yy, obecnego rządu, ale niekonsekwentną. Ale niekonsekwentną, bo albo jest dobrze, albo jest niedobrze. No albo mamy się czym szczycić, albo jesteśmy narodem jednolitym, albo nie ma już jednolitego narodu polskiego, tylko historyczny naród polski jest zmuszony do dzielenia terytorium państwowego z taką polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą. Bo żeby mówić o jednolitym narodzie, to musi być jakiś wspólny ideał, który wszyscy podzielają. Tego już nie ma. Tego już nie ma. Także na terytorium polskim żyją obok siebie dwie wspólnoty etniczne. Jedna to jest historyczny naród polski i druga całkiem spora. To jest polskojęzyczna wspólnota rozbójnicza. I mamy polityczną wojnę między tymi dwoma grupami etnicznymi w tej chwili. Także taka jest sytuacja. Po drugie, dyplomacja, pan powiada, to są kłamstwa albo półkłamstwa, albo tego. No może tak kłamią dyplomaci, na pewno, ale kłamstwo ma krótkie nogi. Kiedy Wiaczesław Mołotow w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przyjechał do Berlina, no to tam rozmowy prowadzono i rozmówcy niemieccy zapewnili go, że właściwie Wielka Brytania to już jest pokonana.
No i akurat jak już on prawie że uwierzył w to, to zawyły syreny, bo rozpoczął się angielski nalot na Berlin, angielskich bombowców. No i wszyscy zeszli do schronu. A Niemcy w schronie nadal przekonywali Mołotowa, że Wielka Brytania jest pokonana. On mówi, tak, to dlaczego siedzimy w schronie? No i od razu czar prysnął w jednej chwili. Otóż kłamstwo w dyplomacji nie, na ogół się nie opłaca, bo taki dyplomata, który kłamie, to ma za swojego rozmówcę człowieka, który też nie jest w ciemię bity i on takie kłamstwa <laughs> natychmiast rozpoznaje. Jeżeli chce się uzyskiwać jakieś sukcesy w dyplomacji, to trzeba być przygotowanym przed rozmowami. Trzeba być przygotowanym przynajmniej, przynajmniej na mieć w pogotowiu dwie odpowiedzi, bo nasz rozmówca na pewno ubierze to w jakąś tam elegancką formę, to na pewno, ale zada nam pytanie, jeżeli my czegoś od niego chcemy, to on nas zapyta, co mi dasz za to, że ci to zrobię? I trzeba mieć przygotowaną odpowiedź na to pytanie. Dam ci to i tamto. A i jeszcze na drugie pytanie trzeba być przygotowanym. Co mi zrobisz, jak ja ci tego nie zrobię? I na to pytanie też trzeba być przygotowanym. I to nie może być jakaś taka, wie pan, tromta dracka, bo to od razu tam <laughs> wszyscy to wiedzą. Więc to prawda, że Polska ma szansę. I przy tym rządzie i przy jakimś innym też by miała. Tylko jest jedna rzecz. Sojusz, w tej chwili mamy sojusznika, jesteśmy w NATO, mamy sojusznika, na którego liczymy, to znaczy Stany Zjednoczone. Problem polega na tym, że sojusz polsko-amerykański ma wszelkie znamiona sojuszu egzotycznego, bo sojusze dzielą się na dwie kategorie, sojusz realny i sojusz egzotyczny. Sojusz realny jest wtedy, kiedy jeden sojusznik traci niepodległość albo jest zagrożony taką utratą, to drugi zaraz też czeka w kolejce. To jest sojusz realny, jadą na tym samym wózku. Sojusz egzotyczny to jest taki, że jak jeden sojusznik utraci niepodległość, drugi może tego nawet nie zauważyć. I sojusz polsko-amerykański ma wszelkie znamiona sojuszu egzotycznego. To nic złego. To nic złego. To wynika z obiektywnych proporcji między naszymi państwami, na co pan zresztą zwrócił uwagę.
Ale my tej egzotyki nie możemy wyeliminować, bo ona po prostu wynika z obiektywnych uwarunkowań. Natomiast możemy ją zmniejszać, możemy ją redukować. W jaki sposób? W taki, że się nauczymy takiego formułowania polskiego interesu państwowego, który nie byłby sprzeczny z interesem amerykańskim. No bo jeżeli będzie sprzeczny, to my nic nie załatwimy z nimi. Musimy tak się nauczyć formułować polski interes państwowy, że on był niesprzeczny. No i wtedy możemy redukować tę egzotykę. Wyjaśnię to na przykładzie. Rząd polski, mówię o Aleksandrze Kwaśniewskim i Leszku Millerze, zdecydował o wysłaniu polskiego kontyngentu do Iraku. No już pomijając to, czy tam słusznie, czy niesłusznie, czy legalnie, czy nielegalnie, to nieważne. Dlatego to zrobił, że nasz sojusznik, czyli Stany Zjednoczone, poprosiły nas o tę przysługę, bo chodziło o to, żeby stworzyć wrażenie, że jest to operacja społeczności międzynarodowej, a nie prywatna wojna prezydenta Busha i wiceprezydenta Cheneya o iracką ropę. Tylko operacja społeczności międzynarodowej i tak dalej. Im więcej państw nawet symbolicznie wzięło w tym udział, tym lepiej. No to poprosił nas o to nasz sojusznik. Mogliśmy oczywiście odmówić, bo to było Irak, to był państwo, z którym mieliśmy stosunki, to znaczy nigdy nic nam złego nie zrobiło, więc dlaczego? Ale poprosił nas sojusznik. Więc mogliśmy odmówić, ale wtedy się narażamy na retorsję, że jak my o coś go poprosimy, to on też nam odmówi. Powie tak, jak my was prosiliśmy, to wy nie, to my teraz nie. Stany Zjednoczone jakoś sobie bez nas poradzą, natomiast my bez nich, no to różnie może być. Więc trzeba sojusznika szanować, ale, ale można go było poprosić o przysługi wzajemne, na przykład o zgodę na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. Zamiast spłacać raty, całkiem spore zresztą, tytułem spłaty długu zagranicznego, a akurat wtedy już wszyscy nasi, nasi wierzyciele zagraniczni to byli członkowie NATO. Tylko już w tym gronie. Więc można było przedstawić taką argumentację. No, Polska leży na wschodnim skraju obszaru obrony NATO. I dozbrojenie polskiej armii, bo na czym polega militarna konwersja, że te pieniądze, które mieliśmy oddać Za zgodą wierzycieli przeznaczamy na modernizację sił zbrojnych. No, trzeba było coś tam u nich kupić, bo to, żeby oni coś mieli jakiś interes, na tym właśnie polega zgranie. Ale no mielibyśmy, wiedzielibyśmy, co nasze wojsko robi w Iraku, że zarabia ciężkie pieniądze na modernizację naszych sił zbrojnych. Tymczasem nikt takiej propozycji nie złożył. A to było do załatwienia, jak sądzę. Jak sądzę, to było do załatwienia, bo jak byłem w Waszyngtonie, to z jednym takim panem, doradcą prezydenta Reagana, zabiegałem o dziesięć minut rozmowy chociaż, on mi poświęcił trzy godziny, a chciałem się dowiedzieć, co w stosunkach takich polsko-amerykańskich jest realistyczne, a co nie, bo mnie się może wydawać, tam mały Moryc może sobie myśleć, że tam coś jest możliwe, a to jest niemożliwe. I on, nie, to było do załatwienia. To było do załatwienia. No gdyby ktoś się wokół tego zakręcił, ale nikt się nie zakręcił. Więc jak minister Klich wyprowadził polskie wojsko z Iraku, to go publicznie zapytałem, no wygraliśmy tę wojnę czy nie? No bo jak wygraliśmy, to gdzie są jeńcy, gdzie są łupy, gdzie są branki? A jak przegraliśmy, no to kogo pod, mamy postawić pod ścianę? Bo to nie może być tak, że państwo przegrywa wojnę i nikt nie odpowiada za to. Głuche milczenie było mi odpowiedzią, bo okazało się, że w Iraku była operacja pokojowa, a nie wojna. Więc tej ani wygrać, ani przegrać nie można, ale zarobić na tym było można. Wie pan, i na tym to polega. Na tym to polega. Szanse oczywiście są, ale szansa raz stracona to może być stracona na zawsze. Na zawsze. I to jest pewna słabość obecnego rządu, że on, jak powiadam, nie ma elastyczności wystarczającej. Dlaczego tej elastyczności nie ma, no to już mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Ale no dlatego właśnie nie, nie no mogę tutaj być, podzielać pańskiego apologetycznego stosunku do tego rządu, bo nie po to ja tutaj jestem. Zresztą on mnie nie wynajął, żebym był jego agitatorem, bo to ma wystarczająco dużo i w telewizji, w pierwszym programie państwowym, i tam w innych, to już nie muszę ja tego tam nikogo wyręczać. W związku z tym ja mogę mówić jakoś tak po swojemu, prawda, co myślę i tak dalej. To tyle, dziękuję bardzo.